Witajcie, kochani! Serdecznie witamy w Tolewole i serdecznie witam przy tej przesłodkiej instrukcji na opaskę. Pokażę Wam dziś opaskę na głowę, szydełkowaną półsłupkami, wyglądającą jak dzianina. Widzicie tutaj te ściegi, które tak ładnie opadają do przodu. Są super łatwe do szydełkowania i super piękne na opaski na głowę. Dodałam tutaj na górze jeszcze jeden rząd półsłupków, żeby mieć mniej więcej taką samą odległość na dole i na górze. Całość jest super przytulna i gęsta, ponieważ użyłam nieco grubszej włóczki. A więc drodzy, zaczynamy pracę z włóczką Creative Melange Bikini Tweed od Rico Design. Mamy ją tutaj w wersji super chunky, czyli tak naprawdę przeznaczoną na druty od 10 do 12. Ja szydełkuję ją znacznie mniejszym szydełkiem numer 6, żeby całość była naprawdę ładnie zbita na opaskę na głowę. I mamy tu taką beżowo-szarą wełnę z neonowymi takimi no, drobinkami. Ten wygląd tweedu pochodzi właśnie od tych małych kawałeczków, które są wplecione w neonowe kolory. Uważam to za super fajne. Mamy tutaj 55% żywej wełny, 42% poliakrylu i 3% poliestru. Typ koloru to numer 1 i tak jak wspomniałam, zaczynamy faktycznie od szydełka numer 6, a ja robię łańcuszek, mierząc go w centymetrach. Do tego mam już tutaj przygotowaną miarkę. Zrobię około 54 cm łańcuszka, czyli tyle, ile obwód głowy, który chcę mieć na moją opaskę. Jeśli chcecie, żeby było większe lub mniejsze, po prostu zróbcie odpowiednio więcej lub mniej centymetrów i zaczynamy. Widzicie, włóczka ładnie się szydełkuje szóstką, nie jest do tego za gruba. W tym przypadku oczywiście zawsze trzeba trochę poeksperymentować, jak faktycznie zachowuje się włóczka, kiedy pracuje się nią na mniejszym szydełku. Są oczywiście też włóczki, które są przeznaczone na druty dziesiątki lub dwunastki i z nimi to nie działa tak dobrze. W przypadku tej konkretnej da się to dobrze zrobić. I tak więc najpierw robię tutaj ładny, długi łańcuszek z oczek. No więc zobaczmy, ile centymetrów już tutaj udało mi się zrobić. To jeszcze nie będzie 50, a właściwie to te 54, które chciałbym mieć. Jesteśmy tu teraz mniej więcej przy 34, więc brakuje mi jeszcze około 20 centymetrów. I jeszcze raz zmierzyć. I faktycznie jesteśmy mniej więcej przy 54 centymetrach. Faktycznie trochę znowu wyjmę, tak ze dwa oczka. Włóczka jest stosunkowo elastyczna, co zresztą widać. Opaska powinna przecież dobrze leżeć na czole, a właściwie wokół głowy. Dlatego zawsze polecam wykonać o jedno, dwa oczka mniej. A potem zamykam całość w pierścień.
Więc upewnijmy się, że nie ma żadnych skręceń, u nas tego nie ma, a zamykam to potem oczkiem ścisłym. Weź dwie oczka łańcuszka na wysokość i zrób najpierw całe okrążenie półsłupkami. Super proste, po prostu półsłupki w każde oczko w tym celu zrób narzut i przeciągnij nitkę przez wszystkie trzy pętelki i tak raz przez całe okrążenie. Tutaj znowu jestem i zamykam to oczkiem ścisłym wokół łańcuszka z oczek. Dobrze zaciskam. Robię znowu dwa oczka łańcuszka na wysokość, a od teraz wbijam się faktycznie z tyłu w to żeberko za właściwym oczkiem i dalej szydełkuję. Pokażę Wam to raz. Tutaj z tyłu muszę wbić szydełko, a następnie w to miejsce wrobię teraz moje półsłupki. Dzięki temu zabiegowi oczko samo układa się tutaj do przodu i w ten sposób uzyskuję ten charakterystyczny przebieg. Przerobię to jeszcze kawałek na szydełku i zaraz Wam to pokażę trochę dokładniej. W tym miejscu, gdzie wełna jest bardzo jasna, jest to teraz trochę słabo widoczne. Mam tu obecnie jeszcze trochę ciemniejszej wełny, którą właśnie szydełkuję. Dotarłam teraz do tej nieco ciemniejszej włóczki i widzicie tutaj faktycznie leżące oczka oraz z tyłu te poprzeczki. I tam właśnie wbijam drut. Nabrać narzut, tutaj z tyłu po prostu wsunąć drut i kontynuujemy. I to się powtarza raz na całe okrążenie i dzięki temu uzyskuję tutaj ten piękny wzór. Tutaj jestem po drugim rzędzie, a właściwie po drugiej rundzie. Znowu dotarłam i zamykam całość znowu oczkiem ścisłym. Biorę dwa oczka łańcuszka na wysokość i szydełkuję po prostu tutaj z tyłu dalej w moje miejsce wkłucia i kontynuuję to przez całą rundę. Super proste. W tym miejscu ponownie kształtuje się identyczny wzorzec, który nakłada się bardzo ściśle, wręcz na wzór z pierwszej rundy. I tę rundę przerobię na szydełku w całości, a następnie jeszcze jedną rundę według wzoru, więc ten wzór powtórzy się czterokrotnie i wtedy zobaczymy się ponownie. W tym miejscu mam już wykonane 4 pełne okrążenia wzoru na szydełku. Ten efekt, o którym mówiłam, pojawił się już trzykrotnie. Zaraz pojawi się on ponownie, gdy skończę ostatni rząd. Teraz zmierzę sobie wysokość, jaką osiągnęłam. No i mam już około 8 cm wysokości zrobionych tymi czterema rzędami wzoru, a moją ostatnią serię wykonam teraz ścisłymi oczkami. W tym celu robię już tylko jedno oczko łańcuszka na wysokość, wbijam się znowu z tyłu i szydełkuję teraz po prostu w tę tylną nitkę, w ten tylny łuk, już tylko pół słupki.
Widzicie, efekt pozostaje ten sam. Tutaj oczko przechyla się do przodu i daje mi po raz czwarty ten piękny przebieg, ale nie otrzymuję już całej wysokości, więc otrzymuję jeszcze trochę więcej wysokości. Spójrzmy na to teraz.
Jeszcze raz zmierzę to w tym miejscu. Mamy tu około 8,5, prawie 9 cm na opaskę. Jeśli chcecie, żeby było wyżej, po prostu dodajcie jeszcze jeden rząd we wzorze. I tak teraz na pewno zrobię ostatni rząd dookoła.
A tutaj widzicie teraz tę ostatnią serię i faktycznie 4 razy ten sam wzór.
Teraz po prostu zakończę to jednym oczkiem ścisłym, przeciągnę je tutaj i po prostu odetnę nitkę, a potem wyciągnę. Zostanie ona oczywiście jeszcze raz zszyta, tak samo jak ta tutaj na dole. Tutaj widzicie szew, jak wygląda od środka, a tutaj od zewnątrz.
I mamy tutaj całą opaskę na głowę. Bardzo ładna, milutka, a co najważniejsze, jest super gruba i ma też ładną objętość. Mamy tu na zewnątrz oczka, które tak się wywijają na zewnątrz. Dzięki temu całość zyskuje jeszcze trochę objętości, jest super miła i przytulna i ma w sobie te słodkie, neonowe efekty. Mam nadzieję, że całość znowu Wam się podobała i sprawiła radość. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku i widzimy się następnym razem znowu w Tolle Wole. Do zobaczenia. Cześć!